Kochani, sąsiad widział, że jasne chodzą. Już gania. Zaraz pokażemy. Na razie wróciły tylko dwa jasne. Gdzie te jego siadły już, czy co? Gdzie to jest? Gdzie tylko dwa chodzą? Widział, że jasne chodzą, to zaczął ganiać. O, chyba już siadły. Chyba już siadły. Nie, chodzą nisko. Dwa jasne wróciły, jak na razie. Reszty nie ma. Chodzą, szukają. O, sąsiad będzie dzisiaj zadowolony. Gania, gania. Może to kończate chodzą. Gania. Widzę, tu dwa jakieś idą. A to chyba jego. Ostro gania. Ostro. Mówiłem, tutaj jak coś się puści, to zaraz. Nie ma przeproś. Gdzie oni są? Nie ma przeproś, panowie. Przywieźć to nie ma komu, ale łapać to jest. Zresztą on nigdy nic nie, nie przywiózł, żeby coś kupić, puścić. Gania, gania. Muszę mu kiedy podpust zrobić moich. Tak blisko i nie ma ścinki. Ja też się dziwię. Tam jeden pan pisał, że, że się nie ścinają, to tak blisko. No właśnie, ja też tak myślę, że bliziutko, a się nie, nie zetną. No bo jego chodzą przy gołębniku, moje to tak samo i nie odejdzie żadną dalej trochę. Muszę jechać do szwagra, zobaczyć ile, ile ich tych gołębi tam wróciło do niego. Nie, tu chyba chodzi jeden, widzę. Ale powiem wam, że nie głupie te jasne. Jeszcze chodzą, szukają. Na pewno już parę wróciło do niego.
Gania sąsiad. Gania. No jak złapie jednego jasnego, takiego ładnego, to się będzie cieszył. Niech łapie. I to bez różnicy. Wiadomo, to są tylko gołębie i tyle. Na pewno sporo wróciło do niego. To na sto procent. Do Mariusza, do szwagra na pewno wróciło sporo. Gdzie oni teraz latują? Chyba siadają. O kurczę. Trzeba przepalić sprawę. No, tak jak moje. Koło domu chodzą i co to? Nie będzie ścinki. Kiedy mu podpuszczę? Nie widać jasnych. Ale dłuższy czas chodziły, szukały. Mówię, dwa wróciły na razie tylko. Tylko dwa. No dwa miesiące trzymane, no to. Że to jest za blisko, ja właśnie dlatego nie chciałem ich wziąć, że jest blisko. O, teraz coś idzie wyżej. Teraz coś, coś tu nie widzę. O, teraz coś. Co to? Kończaty. Tak. Kończaty szwagra. Nie. Ta, to kończaty. Do gołębi nie idzie. Widać go czy nie widać? Nic nie widzę. O, jest tu. Kończaty szwagra. Dobra, kochani, dogramy później.